PEGI 18.
Coś by mu tutaj fajnego zrobić. Spróbujemy rzucić. O, ty gnoju! Jaki typ! Jeszcze mnie... Kurde. Jeszcze leciał, ja go rozdrażniłem trochę. A gdzie ma tą... A, czyli rzucona pałka znika. O, dzień dobry. Halo. O, shit, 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 shit. O, fuck, spadam ze schodów. O, i tego też wyrąbało tam. Kurde, coś się zaczyna dziać tu. Z tym statkiem, czy co to jest? Problem z głowy. Aha, no tak, problem z głowy. Nie do rozpoznania już będzie. O, o. Ha. Drzemkę poobiednią se robiłeś, cwaniaczku? Come on. Mam tu dla ciebie podwieczorek. Fa. Dentystę darmowego. Chodź, chodź, chodź. No chodź szybciej. Spróbujemy ci coś tu zrobić śmiesznego. Aha. Aha. Nieźle, co? Kurde, chciałem go przycisnąć. O, idzie. Aha. I drzwiami. Jeszcze raz. Jeszcze raz. A, nie dał się. Aj, nie udało się przeskoczyć. Dobra, nie będziemy świrować. O, a może go ze schodów zrzucimy. Chodź. Come on, come on. O, taki fajny cios mamy. Możemy sobie zeskoczyć. To było fajne. O, no nie pamiętam jak czy było w poprzedniej części, ale fajnie. Będzie można sobie skakać z dachów na przykład. O, mamy rurę, gazrurkę, dobra. Czy tu nie ma dalej żadnego tasaka? Napój energetyczny, nie wiem czy mi jest potrzebny, ale sobie łykniemy. O, tutaj mamy jakiś komitet. Jest tasak! Jest! O to mi chodziło. Dobra, wchodzimy. Dzień dobry.
Goes my appetite.
Żebyś ci się nie chciało czasem wstać. A, dawaj główkę. Jest główka. Dobra, następny. Chodź, chodź. A co ty się tak przewracasz? O, i bez rączki.
Jest, odcięta! A ty jeszcze możesz wstać. Wstaniesz jeszcze? Nie, nie wstał. O. A tobie czekaj. Co tu tobie zrobić? Co? O ja, młotek! I klucz. Kurde, mamy młotek. Chwila, weźmę sobie młotek. Tyk, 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 tyk. Weźmiemy sobie zamiast rurki młotek i weźmiemy sobie... Aha, to był nóż kuchenny. A nie. To ja tasak mam i nóż kuchenny. Super. To wezmę sobie tak, młoteczek i sprawdzimy panu reakcję na uderzenie w kolano. Aj, pardon, nie wziąłem. Jest, dobra. O, rusza się. O, prawidłowa, prawidłowa reakcja. Oj, oj, aż się... O, kasiorka, no to może dla mnie. Prawidłowa reakcja. Kolanka zdrowe. Dobra, teraz weźmiemy sobie tasak i... No tutaj ten pan jakoś tak siedzi. O, ten też już tak... Leżeć mi tu. O, teraz możesz ruszyć. Teraz możesz wstać, no. Aj, nie chcę. A ten coś tutaj tak dziwnie... Hej! O, <laughs> ale ruszył się przez chwilę. Ale już nie zdążył. O, ale brutalna gra. A ten, o, ten ma już kasę, więc chyba... Ale żeby mu się nie chciało wstać czasem. O, ręce i nogi odpadają. Proszę. Nagrody jakieś dostaję. Energetyczny. O, muszę coś napić, bo mam troszkę kiepsko ze zdrowiem. Ten żółty pasek to jest chyba ta furia, z tego co pamiętam. Dobra, tutaj mamy wszystko. O, tu na zapleczu coś jest? O, ktoś tu jeszcze leży. Aha, aha, aha. Jeszcze jedna łapa. Aj, nie trafiłem, sorry, no, chciałem w rękę. Kurde, tak se leżą. O, pa ile miałeś puszek, zobacz ile miałeś jedzenia. Biedaczek, no.
Poszukiwacz skarbów. Zajadły nóż kuchenny. Aha, ha. Sieczna broń jak najbardziej. Poproszę. Hej. Szwendacz żyje. Kurde, następny mi tutaj myśli, że dam się nabrać. Ale dobra, bierzemy sobie tasak. Aj, znowu nie ma tasaka. Dobra. O! Wybierz ekran za pomocą. A, umiejętności. Ekwipunek, drużyna, mapa. A, to taki skrót. Gdzie jest ten mój tasak? Jest. Chcę tasak. O. Idziemy z tasakiem. O, właśnie, trzeba uważać w tej części, bo tutaj są topielce, czy to, nie wiem, jakiś nowy rodzaj, jak oni się nazywają, że spod wody wychodzą.
Need to reach the upper decks.
<gasps> Fuck! Dawaj! Jeszcze raz! Nienawidzę tych biegaczy. Kurde, jak oni mnie wkurzają. Ale to trzeba ładnie sobie wycelować, bo można takiego biegacza od razu mu główkę ściąć. Zbir. Gdzie ten zbir jest? Cały czas mnie straszy. O, idzie, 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 idzie. Jakiś typek. To zwykła włóczęga. O, i ja do ciebie. Dobra, butem. O. Dobra. Kopa jeszcze dostał. Uah. Biegacze najgorsi, no. O, co to jest? Szafa, otwórz. Mięso. Mięso w szafie, dobra. W komputerze mamy pas. To chyba nie do spodni, co? Co tutaj mamy? Otwórz gwóźdź jest. Bateria. Wszystko się przyda. Zacisk. Bateria. My sobie jakąś fajną broń zmontujemy. O! Ale mi nas niespodziankę. Ty gnoju.
Aj, nie dało się mu ściąć głowy. Znowu, to gnój jeden. Dobra, nie ma co. Główka. Co za skurczybyk, no. You son of a bitch. Dwa razy mnie, kurde, obmacywał, no. O, coś tutaj ta woda tak.
The whole damn ship is filling with water.
Ile wody? O, możemy sobie ulepszyć broń.
I hope it's something good.
Ja bym chciał sobie ulepszyć tasak, mogę? Naprawa. A ulepszyć? Nie mogę. Dlaczego? 15. Wartość 114. Nie mogę ulepszyć? A, uszkodzone. No to tak, dobra. Robimy sobie napraw. Ulepszacza. Tak. Jest. Mamy lepszy tasak. Jest i mamy trzeci. Je. Siła, o, będzie bardziej wytrzymały, dobra. Ale pięknie, od razu na 3. Aha, bo już więcej kasiory nie mam. Dobra. Panie John, idziemy. O, dzień dobry. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Mam nowy tasak, chcę wypróbować. A, troszkę wyżej. O. A, dobra. Ostry. Kurde, dziwna ta woda jest. Mam nadzieję, że mi tu jakiś nie wyskoczy. O, idzie. Ból, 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 ból. Ból, ból, ból. Ból. Aha. W poprzedniej części to się lubiłem bawić z nimi, że jak się topili cały czas. O, mam apteczkę. Jak na przykład wpadali za mną do basenu. Tylko
Damn. It's gonna take a miracle to get out of this one.
Dawaj, o! O, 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 a to cwaniak. <laughs> Nie, nie trafił w drzwi. Znaczy w drzwi przyrąbał, nie we mnie, dobrze. O, tutaj się troszkę zamotali, ale tego pana wyprosimy, tego też. Mam tobie rękę najpierw. O, tam odciąłem rękę.
That had to bloody hurt.
Dobra, chodź, chodź. O, ty. O, i go <laughs> zamknęło, dobra. O, aha, tam mógł. Kurde, cały czas ten zbir mnie tutaj woła, ale dobra, idziemy. Mam nadzieję, że mi ktoś tu nie wyjdzie z wody jeszcze. Tego pana tutaj. Dzień dobry. O, co się stało? Aha. Rękę zostawił w drzwiach. Przycięło mu. Biedaczysko. Dobra, idziemy, idziemy. Nie no, trzeba spieprzać z tego, bo jeszcze utoniemy. O. O, mówiłem! O tym właśnie mówiłem. Nikogo nie ma, nagle sobie ludzik wychodzi. O ty. Dawaj tu nogę jedną. O. Już. Ty, olew. Kurde. Nie ma. O, jest typ. Kurde, ale to trzeba uważać na wodę, bo ich tutaj nie widać. Dopiero sobie wstają, to się pokazują. A, jeb. I co, i co, i co, cwaniaczku? Dawaj, możesz się podtopić. A, to musiałbym mieć cały ten niebieski pasek. Nie wstawaj, nie wstawaj, nie wstawaj, nie wstawaj, nie wstawaj. Aj, wstał. I pod wodę. Może mi się uda wyrwać chwasta. Wziąłem młotek, taki fest 5-kilowy i wyrwałem chwasta. Drz.